Rynek kontynuacji to naprawdę niepewny biznes. Bardzo łatwo jest zepsuć coś, co wyszło dobrze, albo sprostać oczekiwaniom fanów, którzy obiecują sobie po sequelu cudów na kiju. Czy twórcom Deck 13 udało się stworzyć godnego następcę The Surge? Zapraszam do recenzji. Na papierze The Surge 2 jest dokładnie tym samym, czym była jego poprzedniczka. Przede wszystkim zachowano wiele z tego, co działało w pierwszej grze, dodając wiele nowych elementów, co przyczyniło się do bezpiecznego sequela na klasycznej zasadzie ładniej, więcej i lepiej. Fabuła The Surge 2 przedstawia wydarzenia dziejące się 2 miesiące po incydencie z pierwszej odsłony produkcji i tym razem wcielimy się we własnoręcznie stworzonego bohatera. Kreator postaci jest dość szczegółowy i pozwala na wybór jednej z dostępnych postaci lub też wymodelowanie własnego awatara od początku. Naszym bohaterem pokierujemy, przemierzając ruiny miasta Jericho, które jest najbliżej położoną metropolią do korporacji Cryo z jedynki i ona również została opanowana przez śmiercionośne maszyny, powodując kompletny chaos i spustoszenie. Technicznie rzecz ujmując, w grze występuje 9 miejscówek do eksploracji, jednak większość czasu spędzimy w 5 z nich, a każda prezentuje się inaczej zarówno pod względem graficznym, jak i koncepcyjnym. Mamy tu port, centrum handlowe, strefę biznesu, szpital i tak dalej. Projekty poziomów są bardzo szczegółowe i ciekawie zaprojektowane, zwłaszcza że spory nacisk nastawiono na eksplorację wertykalną. To bardzo dobra wiadomość dla wszystkich fanów jedynki, którzy narzekali na brak różnorodności i nudne czy też niekiedy toporne poziomy pierwszej części. Widać, że Deck 13 słucha swoich odbiorców i tworzy gry odpowiadające ich oczekiwaniom. Patrząc na to, jak w dzisiejszych czasach zachowują się niektóre studia, produkując swoje tasiemce dla mas, to naprawdę godne podziwu. Graficznie gra wygląda niemal identycznie jak swoja poprzedniczka, jednak dodano sporo efektów i detali, które sprawiają, że jest mimo wszystko ładniej. Projekty poziomów często są przeplatane dziką naturą, która ładnie kontrastuje ze zniszczoną aglomeracją miejską, port jest brudny i mokry, a szpital ciemny i straszny. Deweloperzy zrobili bardzo dobrą robotę w tworzeniu klimatu i charakterystycznych miejscówek, unikając nudy wśród potencjalnych graczy. Technicznie strona gry też jest niezła. Przez około 20 godzin, które potrzebowałem na przejście The Surge 2, konsola trzymała stabilną ilość klatek na sekundę, chrupiąc tylko w najbardziej sprzętożernych momentach. Ani razu nie wywaliło mnie do dashboarda, a w przeciągu gry, i mówię tu zupełnie szczerze, bo byłem w szoku, ani razu nie natrafiłem na choćby jednego glitcha, co po ograniu takiego Greedfalla było nad wyraz zaskakujące. Jedyny zarzut z mojej strony tyczy się niekiedy kiepskiej pracy kamery, ale to już jest chyba problem dotyczący wszystkich gier typu Souls-like. Czasami po prostu blokowała się w miejscach, które utrudniały walkę i spowodowało to kilka zgonów, które nie do końca były przeze mnie zawinione. Przejdźmy teraz do najważniejszej rzeczy w każdej grze typu Souls-like. Rozgrywki. Jak się zapewne domyślacie, rutyna z pierwszej części pozostała właściwie niezmieniona. Wychodzimy z bezpiecznej strefy, kosimy przeciwników aż miło, odblokowując skróty, stacje medyczne lub kolejne safe zony, po drodze zabijamy kilka większych maszyn, a na samym końcu czeka nas ogromny boss. I tak w kółko. Przeciwnicy oczywiście po każdej wizycie w stacji lub naszej śmierci odradzają się na nowo, a gra to nieustanny grind w poszukiwaniu doświadczenia i lepszego sprzętu. Ten z kolei zdobywamy eksplorując świat i podczas walki, korzystając z innowacyjnego systemu blokowania ataku na konkretnej części ciała oponenta, którą bezceremonialnie odcinamy, pozyskując w ten sposób item, na którym nam zależy. Im więcej zabijesz przeciwników przed pójściem do stacji, tym lepsze fanty i możliwości craftingu czekają cię po powrocie, ale jeśli zginiesz przedtem, tracisz wszystko i musisz dotrzeć do miejsca, w którym zginąłeś, żeby odzyskać utracony progres gry. The Surge 2 jest zdecydowanie łatwiejszą pozycją niż jej protoplasta. Doskonale pamiętam, jak w jedynce rzucałem padem z wściekłości po kolejnej nieudanej potyczce z bossem lub niespodziewanym zgonie tuż przed powrotem do stacji medycznej po jednym zagubionym ciosie jednego z przeciwników. Tym razem bezpieczne strefy są poustawiane o wiele rozsądniej i bliżej siebie, a starcia z oponentami, choć bardzo satysfakcjonujące i efektowne, nabrały jakby arcade'owego charakteru. Zwłaszcza bossowie nie stanowią tu większego problemu, co budziło moje zdziwienie, ponieważ w pierwszym The Surge starcia z nimi były swoistym testem umiejętności, niekiedy kilkugodzinną przeprawą przez wyglądających na niepokonanych z początku ogromnych kolosów. Ostateczne potyczki w kontynuacji opierają się właściwie na jednym schemacie, który działa w przypadku każdego bossa. Odskocz, skontruj, unika zabicia za jednym strzałem. Bardzo miłym dodatkiem do gry jest możliwość pozostawiania wiadomości przez innych graczy w postaci graffiti. The Surge 2 jest grą wyłącznie singleplayerową i brak tu koopa, więc inni gracze nie pomogą nam dla przykładu w zabiciu trudnego bossa, jednak mogą pozostawiać wskazówki dotyczące ukrytego skarbu, przeciwnika, nagłego ataku itd. To całkiem ciekawe i przydatne narzędzie, które pozwoli zbudować aktywną społeczność wokół gry. Podoba mi się również to, że druga część zdecydowanie mocniej zahacza o klimaty RPG. Przede wszystkim możemy sterować własnoręcznie stworzoną postacią, której możemy nawet wybrać zaplecze fabularne, sprzętu do zdobycia, kraftowania i modyfikacji jest znacznie więcej niż poprzednio, a każdy NPC, którego spotkamy, ma dla nas ciekawego questa pobocznego, za którego odbierzemy ciekawe nagrody i przede wszystkim jego ukończenie będzie miało swoje konsekwencje w dalszej części gry. The Surge 2 to naprawdę niezła produkcja i sztandarowy przykład gier typu Souls-like. Stosunkowo niski próg wejścia i poziom trudności mogą tu być zarówno wadą, jak i zaletą. Gracze, którym podoba się ten gatunek, ale do tej pory byli przerażeni skomplikowaną i wyczerpującą rozgrywką, mogą w końcu spokojnie zagłębić się w jednego z prostszych przedstawicieli tego typu, natomiast hardkorowi wymiatacze będą czuli się nieco zawiedzeni prostą rozgrywką. Nie zmienia to jednak faktu, że jedni i drudzy na pewno poczują frajdę i satysfakcję ze złożonego i efektownego systemu walki, a przecież w takich grach właśnie to jest najważniejsze. I to tyle ode mnie, jeśli chodzi o recenzję The Surge 2. Gra zasługuje na solidne 7,5 na 10. Jest to dobry i bezpieczny sequel, w którym twórcy nie wydziwiali i postawili na to, co znane i lubiane, tworząc godnego przedstawiciela gatunku Souls-like. Jeśli spodobał Ci się mój film, bardzo proszę, żebyś dał lub dała temu wyraz pod filmikiem w postaci łapki, suba i komentarza, na pewno się do niego odniosę. A tymczasem żegnam się i do następnej recenzji. Na razie.